Nie zdążyłam nacisnąć. No trudno, nic się nie stało. E, mogło być gorzej. Mamy cały czas dzień drugi, w sensie zaczął się dzień drugi, więc mamy kupę czasu. Nawet mogę być ranna, jeszcze bardziej będzie w porządku. Więc okej, damy radę, przejdziemy tą granię, nie poddajemy się. Coś czuję, że babcia nie przyjdzie. Oj, o, dobra, bo jednak się myliłam. Dobra. Yy, całą górę... Myślałam, że spadło. Ca- całą górę chyba przejrzałam. Tak. Czemu się mnie... Czy się wszystko odłożyło na miejsce? Jak tak, to się zabije. Nie, całe szczęście, dobra. Myślałam, że szlak mi zaraz trafi. Wiecie co? Weźmiemy sobie cutting pliers. Gdzie, gdzie ja odłożyłam kombinerki teraz? One leżą przed wejściem na kamerę. Tak po prostu, już widziałam, dobra, pamiętam. Ale kamery są zamknięte, jej! Dobra. No chodź. Kici, kici. Czekam na dziadkę. No chodź, bo się stra... Wytyfy! Zapomniałam, jak się strzela. Przez chwilę nie wiedziałam, jak mam zareagować. Jezus! Jestem pewna, że teraz, że teraz po prostu zginę w jak najbardziej głupszy sposób. Zrobię taką manianę i przegram. Na pewno. Super po prostu. <laughs> Czekamy, aż zostawi kamerę otwarte, bo nie zamierzam więcej razy ginąć dla niczego. No wyjdź stąd, nikt cię nie lubi, nie potrzebuję cię w moim życiu. Tam, wyjdź, idź po dziadka najlepiej. No, do kina też może iść, możesz iść. Jezus. Jest, nie wiem, od tu siedzenie trzech minut, a już dostaję takiego szału. Ojej. To była mądra decyzja. To była głupia decyzja. To była bardzo głupia decyzja. To też będzie głupia decyzja. On tu jest, co nie? Nie. Mm-mm. Dajcie mi broń. Tu nie ma naboi. Świetnie. Po co mi naboje? Po co mi naboje? No chodź. No co jest to nie tak? Wszystko. Daj ten klucz. Zabiję się. Zniknął. Razem z kluczem. Great.
I dostaniemy się teraz tutaj. W końcu. Niech to będzie coś wartego mojej uwagi. Dobra, no, zwłoki. No, jakiś wampir mówiłam. I co to jest? Safe key. Okej, będzie safe. Więc cool. Nie. Durna. Durna zabije mnie. Nie zamieniasz się w pająka? Nie chcę jumpscare'a. Na pierwszym odcinku z Granny zamieniła się w jakiegoś pajora i mnie zabiła. I się tak wystraszyłam, że wolałabym tego nie powtarzać. Ale nie sądziłam, że się wróci. Nigdy się nie wracała, wiecie. Myślałam, że wyjdę i w tym czasie wyskoczę na dół i będzie super zabawnie, ale nie było zabawnie. Moje nagranie trwa już pięćdziesiąt trzy minuty, pięćdziesiąt pięć minut, więc będzie dużo zabawy z montażem, I guess. Ale połowa odcinka to jest pewnie chowanie się przed babcią, więc nie będzie aż tak źle, mam nadzieję. No, tylko fajnie jakby, nie wiem, jakbym wiedziała, gdzie oni są, ale nie można ich wszystkiego w życiu, prawda? Która jest godzina? Jest pierwsza trzynaście. Dziękuję, idzie. Zadzwonił dzwonkiem. Brawo, Kate, po mojej stronie. Co to jest? Okej, od razu biegniemy na dół. Od razu. Jak tu jest dziadek, to nie wiem, co są zrobienia. Skończę chyba. Nie macie? Nie macie? <gasps> Czemu on tu był? Wiedziałam, po prostu wiedziałam, nie? I see you, see you. Spieprzaj. Wynocha. Zostaw mnie. Jezu, teraz ona mi przyjdzie, nie? Boże. Ale uciekłam, nie umarłam, okej? To jest duży progres. Wiecie co? Chciałabym, aby ktoś zrobił mi komp- kompilację, to się tak nazywa, nie wiem. Wiecie, kompilację moich wszystkich zawałów w grańcu. Po prostu wszystkich, jakie kiedykolwiek miałam. Te wszystkie moje i wszystkie takie jakieś inne skoki ciśnienia, adrenaliny, cokolwiek. I nie wiem, wstawię na TikToka. Nie wiem, byłabym wdzięczna. Naprawdę. On przyjdzie do tego radia, nie? Dobra. Jak on przyjdzie, to się naprawdę zabije. Po trumnie po prostu. Nie, żeby ci tu nie było blisko.
Please. Co powiedziałam? Co powiedziałam? Ale jest tu klucz. Patrzmy na plusy, mamy klucz. Dzień czwarty. Super, mam jeszcze ten dzień i ostatni. Wspaniale. Godzina nagrania, zabiję się. Gram już to godzinę i jeszcze tego nie przeszłam. Super. Idziemy tu po tą kłódkę, nie? Tyle łez wylanych na to gówno. Nie poddam się. Błagam, żeby było to gówno, co zatamuje mi. Co to daje? To są jakieś jaja. Zmarnowałam dwa życia. Dwa życia na to. O mój Boże. Spieprzaj. Żadna I see you. No i co? Ona teraz wyszła czy weszła tam? No chodź. Nie, nie chcę. Wytwy? What the fuck? To było takie randomowe, przysięgam. Ja naprawdę nie wiedziałam, że tutaj coś jest. Okej, czyli wiem, do czego są potrzebne y, cutting pliers. To uśpimy dziadka. Tak. Zostawię sobie ten na dziadka, ten strzał. Babcia niech sobie tu przyjdzie tak losowo po prostu. A ja sobie dziadka zastrzelę. Ej guys, mam na kolanach kota i zaraz się zesram, bo nie, nie mam czucia w nogach. Melissa, bo mi odci- wiesz, odcinasz mi dopływ krew do nóg i właśnie straciłam czucie. Kocham cię, słońce, ale naprawdę wszystko mnie boli. Ej, przecież ja, zrzu- ja zrzuciłam kombinerki. Czemu jestem taka głupia? One tutaj leżą, bo ja pomyślałam o tym, że coś, że będę ich potrzebowała. Czasami jestem jednak mądra. I patrzę w przyszłość. Nie wiedziałam, że on tam jest. Myślałam, że to jest błąd jakiś. To był atak zaskoczenia, to była panika, to nie było atak zaskoczenia. Super. Czy w tej grze jest... Jezu, cicho, hałasujesz, zaraz wszystkich pobudzisz. Czy w tej grze jest młotek? Yy, bo na dole były te deski, więc ja albo potrzebuję tego hammer. To się nazywa hammer? Wrench, wrench. Yy. Jak, nie wiem, jak to po prostu po angielsku wymówić. Po polsku to jest yy, klucz francuski, ale po angielsku wrench. Okej, mogę to użyć jakoś? <gasps> Nie chciałam tego zrobić, przysięgam.
Yeah. I'm kinda dead right now. Jakie kuźwa crowbar? Nie. To jest kpina. I co teraz niby zrobić? <sighs> Dobra, I guess y, pójdę teraz na strych ponownie, otworzę to przejście zdjęciem i może tam będzie odpowiedź na pytanie. Jeżeli, jeżeli nie, to ja uciekam tym helikopterem i mam to w dupie. Przysięgam. Ponieważ naprawdę mam już ich podziurki w nosie. Otworzyłam wszystkie szafki, które mogłam otworzyć. Tak przynajmniej mi się wydaje. Więc nie wiem, czego jeszcze ode mnie oczekują. Ej, to tylko ja? Czy wy myślicie, że głos dziadka jest mniej creepy, ale ten głos dziadka jest tak... On nie jest straszny, on jest po prostu creepy. Okej, miło teraz byłoby miło, gdybym podniosła teraz paralizator. I czas na dziad dziadka. Stupid bitch. Co to miało być w ogóle? O mój Boże, nie wiem, czy ja już po prostu nie myślę. I co ja teraz mogę tak naprawdę zrobić? No, na górę nie pójdę, bo nie mam klucza od drzwi. W sensie od tego. Tu też nie mam nic do zrobienia, tak na dobrą sprawę. Fuck. Są tu gdzieś naboje. Jezu, potrzebuję naboi, żeby... Gdzie są jakiekolwiek naboje? No, błagam was. Naboje są na samym dole, ale nie zamierzam po nie iść, okej? Nie, nie. To to jest okno. Wytyfy. Czemu to okno nie ma sensu? Jak moje życie, haha. Mm, I naprawdę już nie mam ochoty, nie, że nie mam ochoty w to grać, ale nie mam siły po prostu. Jestem już tak zmęczona. Ja chcę iść spać. Błagam. W ogóle wiecie, co jest okropne? Yy, okropny jest fakt, że ten odcinek nagrywam dzisiaj. Dzisiaj jest trzydziestego lipca i czerwca, sorry, że to jest ta godzina. Jest trzydziestego czerwca aktualnie i nagrywam go o tej godzinie, żeby był klimacik. Jest druga. Pierwsza trzydzieści, no, do drugiej. I dużym minusem jest tego odcinka nagrywania to, że go nie, nie wiem, kiedy go wstawię, ponieważ moje Wi-Fi w domu umarło. Nie mam Wi-Fi, nie wiem czemu, czy zepsuli coś plus, coś zepsuł, czy nie wiadomo, co się dzieje po prostu, ale nie mam Wi-Fi w ogóle. W ogóle nie mam Wi-Fi. A aby przesłać sobie plik, który nagrywam właśnie grę, musiałabym zrobić to właśnie za pomocą mojego Wi-Fi, ale go nie mam, więc nie wiem, co zrobię.
Ja jestem po prostu obrażona w tym momencie. On spał. Spał! Dlaczego się obudził, kiedy chciałam wziąć ten pieprzony kluczyk? A więc tak, guys, to chyba tyle w tym odcinku. Jest godzina któraś tam w nocy. Idę zmyć makijaż, umyć zęby, położyć się do łóżka i nie wiem, zapomnieć o graniu najbliższe dwa dni, kiedy nie będę musiała montować tego odcinka. Mój Instagram, Wikpodlogatorek, zapraszam serdecznie. Mój Discord, Bianki Wiktoria, link w opisie. Do zobaczenia, nie wiem, na live, odcinku, Instagramie, gdziekolwiek. Było miło. Może dla Was. Ja trochę cierpiałam. Tak czy siak, do zobaczenia, no i pa!